Ale trzeba nam dzisiaj zapytać, a jaka jest moja wiara? Jakie ja daję świadectwo swoim życiem? Wielu ludzi dziś podczas kolędy, podczas różnego rodzaju spotkań mówi, że nie chodzi do kościoła, bo przecież ci, którzy chodzą, nie są lepsi. Przecież ci, którzy chodzą, spowiadają się, przyjmują Komunię Świętą, wcale nie żyją lepiej. Również kradną, nienawidzą, nie kochają swoich nieprzyjaciół, nie pomagają drugiemu człowiekowi. Oczywiście ci ludzie, którzy to mówią, przez to chcą wytłumaczyć swoje lenistwo, chcą usprawiedliwić swoje lenistwo i również brak wiary. Ale trzeba nam na to spojrzeć może troszkę inaczej. Czy czasem może nie mają racji? Czy my przez swoje życie, przez swoje zachowanie, przez swoją postawę wobec drugiego człowieka, który jest obok nas, dajemy świadectwo, że wierzymy, że jesteśmy wyznawcami Jezusa Chrystusa. Jakie jest nasze życie? Jaka jest nasza postawa? Myślę, że jeszcze za mało każdy z nas świadczy, że jest człowiekiem wierzącym, bo przecież zawsze możemy być lepsi. Zawsze możemy lepiej wprowadzać to Boże przykazanie miłości, kochając Boga i drugiego człowieka. Zawsze możemy zrobić coś więcej. Można dzisiaj również zadać pytanie, dlaczego pierwsi chrześcijanie, dlaczego matka Teresa i jej siostry, dlaczego tak wielu ludzi służyło Bogu i człowiekowi, skąd mieli siłę i moc, aby dawać świadectwo. I odpowiedź dzisiaj daje nam święty Piotr, który mówi: Ty jesteś Mesjaszem, Ty jesteś Zbawicielem i Bogiem. Bo ci ludzie wierzyli, że Jezus Chrystus jest Mesjaszem i przyjęli Go do swojego serca jako Pana i Zbawiciela.
Dlatego mogli głosić Go swoim życiem. Mogli głosić Go swoim życiem, bo byli zjednoczeni z Chrystusem, bo z Nim rozmawiali, bo przyjmowali Go do swojego serca i swojego umysłu. Wiemy, że pierwsi chrześcijanie spotykali się na Eucharystii, na łamaniu chleba, mimo że groziło im niebezpieczeństwo, nawet utrata życia. Matka Teresa z Kalkuty i jej siostry godzinami adorują każdego dnia Jezusa Chrystusa, przyjmują Go w Komunii Świętej i potem dopiero idą i pomagają potrzebującemu człowiekowi. Pomagają tym, którzy jeszcze nie znają Jezusa. Nabierają siły, a potem dopiero idą i głoszą. My również musimy o tym ciągle pamiętać, aby korzystać z darów Jezusa, aby słuchać Go, aby przyjmować Go w Komunii Świętej. Jeżeli my będziemy karmili się Jego Słowem i ciałem, to wtedy zawsze możemy brać swój krzyż i Go naśladować. To zawsze będziemy blisko Niego i będziemy prawdziwymi świadkami. Jan Paweł drugi ciągle przypomina nam i przypominał, że człowiek dzisiejszych czasów nie potrzebuje tak nauczycieli, co świadków. Życie nasze, nasza postawa ma pokazywać każdemu spotkanemu człowiekowi, że jesteśmy prawdziwymi dziećmi Boga, że jesteśmy wyznawcami Jezusa, że Jezus Chrystus jest Panem i Zbawicielem. My, drodzy bracia i siostry, mamy być przezroczyści. Patrząc na nas, ludzie mają widzę, widzieć Jezusa, Pana i Zbawiciela. Wiemy dobrze, że niełatwo jest dawać świadectwo. Święty Piotr w dzisiejszej Ewangelii najpierw mówi, że Jezus jest Mesjaszem, a potem Jezus gromi go słowami: zejdź mi z oczu, szatanie. My też mówimy, że Jezus Chrystus jest Panem, a potem często grzeszymy. Wiemy dobrze, że musimy ciągle o tym pamiętać, że szatan działa i namawia nas i będzie namawiał nas do złego.
Ale Jezus jest naszym Bogiem i On zwyciężył szatana. I my również możemy mówić szatanowi nie. Możemy mówić jego pokusom nie. Bo mamy siłę płynącą od Jezusa Chrystusa, Pana i Zbawiciela. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy o proroku Izajaszu. On mówi wyraźnie, że Pan Bóg nie wspomaga. Pan Bóg go wspomagał, dlatego przekazywał Boże Słowo. Dlatego mówił z taką mocą. My też jesteśmy powołani do tego, aby być prorokami. Jesteśmy zaproszeni do misji prorockiej Jezusa Chrystusa. Mamy głosić Jezusa Chrystusa i słowem, ale mamy przede wszystkim głosić postawą swojego życia, aby ludzie, patrząc na nas, widzieli Jezusa Chrystusa. Bo przecież po tym ludzie poznają, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, jak będziemy się zachowywać. Święty Jakub mówi, że i złe duchy wierzą i drżą, tylko nic nie robią. My nie mamy być podobni do złych duchów. My, my jesteśmy chrześcijanami, wyznawcami Jezusa Chrystusa. Dlatego świadczmy przez swoje całe życie, że On jest Panem i Zbawicielem. Amen.